Cześć Strzelcy, witam Was na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na nowy tydzień dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, więc pamiętajcie o tym, że ono nie musi być rezonujące z każdą osobą indywidualnie. Może być coś, co będzie dla Was bardzo ważne i wtedy będzie to przydatne, ale jakby tak elastycznie podchodzimy do tych informacji, które usłyszycie. Karty na miłość, karty na pracę, mini informacje dla pana i dla pani, plus karty z Card Keepera dla osób, które są w relacjach i jedna karta dla singli i to, co się tam jeszcze pokaże dodatkowo. Więc teraz tak, jeśli chodzi o temat miłości, to co się u Was pokazuje, ja mam bardzo ładną pokazaną energię na początku tygodnia, zainteresowanie obopólne dwoma, dwie osoby, które mają dla siebie, czyli no takie jakby znaleź-, znalezienie się w centrum uwagi. Czy to jest pan, czy to jest pani, to nie jest bardzo istotne, ale tutaj naprawdę ktoś będzie zauważony e, przez tą płeć przeciwną. Tutaj jest wywarcie dużego lub chęć wywarcia wrażenia, pokazania się, ale to też jest tutaj pokazany taki, taka energia, kiedy ktoś coś takiego posiada, że potrafi zwrócić na siebie uwagę i jest dużo takiej pasji, takiego mm, zarażania ludzi różnymi mm, działaniami, takie wciąganie w jakieś takie swoje pasje, więc tutaj jest fajn, fajna energia. I przy tym wszystkim mamy kartę cesarzowej, więc albo spotkacie taką osobę, tutaj panowie, albo moje drogie panie, wy będziecie tak postrzegane przez właśnie tą płeć przeciwną, jako ktoś, kto um, jest wart tej stabilności, którą reprezentuje ta karta królowej, um, nie królowej, cesarzowej. A, a równocześnie cesarzowa też jakby nie jest um, obojętna na to, na ten podbój tutaj tego rycerza um, buław, więc on no tutaj się zresztą też pokazuje jako strzelec, ale ważne, że te obie osoby jakby zrównoważą tą energię. Mamy w karcie na dzień, na czwartek pokazaną energię dziesięciu kielichów, więc tutaj jest ta miłość, ta, to szczęście, które ktoś dostrzega już w tym wszystkim, co tu się pokazuje w tym temacie miłosnym, emocjonalnym, nawzajem i chęć stworzenia takiej rodziny. Chyba że już to posiadacie, to tutaj będziecie w tym tygodniu po prostu mieli tylko taki duży, dużą taką energię stabilności i braku nudy. Także to nie jest tak, że tutaj wpadacie w jakąś rutynę, wręcz odwrotnie, tu jest takie pobudzenie jeszcze i rozwijanie tej, tej miłości i tego uczucia, tej rodziny, takie no, pełnia szczęścia po prostu. W piątek pokazuje się nam koło fortuny. To jest oczywiście też znak zodiaku Strzelca, ale tu albo w związku z tym wy będziecie mieli na to wpływ, co czasami koło fortuny wyklucza, dlatego że to jest los i przeznaczenie, które się tutaj zadzieje, ale może być tak, że właśnie z racji tego przez, przeznaczenia wy W jaki sposób wpłyniecie na te relacje, które mi się tutaj zaczęły pokazywać bardzo pozytywnie i tu się coś zmieni. Będzie to jakby poza kontrolą czyjąś, wprowadzi dużo chaosu, nie będzie można tutaj niczego zaplanować w ten dzień na pewno, więc się nie starajcie tutaj jakby na siłę tego planu dotrzymać, bo to wręcz odwrotnie jeszcze przyniesie efekt końcowy. Więcej rozżalenia, będziecie jakby w poczuciu, że walczycie z wiatrakami, a, i, i, a tutaj życie ma i tak swój plan, więc jest jakieś takie zamieszanie troszeczkę w ten piątek, coś nieprzewidywalnego um, się wydarzy, ale lepiej się temu poddać niż opierać, bo i tak jakby tu się dużo nie da zrobić. No chyba że sami tutaj coś po prostu, nie wiem, wypłynie po prostu z was jak spontanicznie i, i się zadzieje. Nie wpłynie to zbyt pozytywnie na ten weekend, bo jest pokazana osoba, która ma poczucie niesmaku jakiegoś. Coś się wydarzyło, kiedy ktoś kogoś zawiódł albo rozczarował, albo w takiej energii się pokazała druga strona, że um, no nie spodziewał się ktoś po kimś czegoś. Więc nie wiem, czy to chodzi o jakieś sprawy, które um, ta osoba zas- zasłyszała, powiedzmy, czy faktycznie tutaj w jakimś momencie zachowania no to wypłynęło, ale niedziela jest pokazana jako ktoś, kto chce to naprawić, chce to utrzymać przynajmniej na tym, co się tutaj wydarzyło, na tym etapie, żeby to się nie powiększało, żeby tutaj to dalej nie szło. Więc jest tutaj ta energia, że faktycznie dwóm osobom zależy, żeby to wszystko jeszcze utrzymać, żeby to wszystko pogodzić, naprawić i zrobią co w ich mocy i będą działać, żeby, no, żeby tutaj to dalej nie poszło. Więc ta energia weekendowa się pokazuje dosyć pozytywnie i po raz kolejny mamy kartę dziesięciu buław. Ja już, ja już ją widzę po prostu chyba cały czas mi tutaj w tych partnerstwach w ostatnim czasie wypada, ale to jest bardzo silna karta dwóch osób, które nawet jeśli są jakieś przeciwności losu, to one są w stanie utrzymać to w jakiejś takiej energii stabilności i, i pokazują, że im faktycznie zależy, żeby tutaj czegoś nie upuścić, tylko to doprowadzić w jakimś takim sensownym um, etapie na, um, na przyszłość, tak, żeby to trzymać um, mimo wszystko. Teraz jeśli chodzi o pracę i teraz w pracy mi się pokazuje, słuchajcie, w początku tygodnia wielkie szczęście lub marzenie, które zawsze, chci-, zawsze mieliście i ono się zrealizuje albo ma dużą, dużą szansę, żeby właśnie się zrealizować. Niestety w środę mamy kartę dziesięciu mieczy, więc tutaj tak jak szybko się pokazałaby ta szansa, tak szybko może się um, zakończyć, czyli jakby na początku hura, a za chwilę kurczę i przepadło, tak? Albo tutaj będzie sprawa um, innej osoby, czyli może się ktoś w to zaangażować, za waszymi plecami po prostu, nie wiem, dołki kopać, albo się dowiedziała też o tej sprawie i chciała o to zawalczyć. No i tutaj jest ta walka i tak skutecznie to się pokazało, że popsuje ktoś wam humor, będzie jakieś niezrozumienie, być może jakaś osoba, która, nie wiem, była na zasadzie oszustwa tutaj wplątana w to wszystko. Nie wiem, o co chodzi, ale jakby w środę jest to przełamanie, takie albo przegapienie tej okazji, albo przepadnie to, albo na początku wydawało się, że to jest takie super, a później się okaże, że wcale niekoniecznie. Współpraca z jakimiś trudnymi osobami lub jakieś energie, które się pokażą takie na zasadzie nerwy, um, kłótnia, jakaś sprzeczka, jakieś takie, wiecie, czepianie się o jakieś pierdoły, sorry, ale, no, ale tak tutaj to jest pokazane. A później już w piątek mamy osobę, która przejmuje z powrotem tą kontrolę. Tu jest już ta determinacja pokazana, że ja się nie poddaję, że ja i tak e, jest to, jestem tą osobą wygraną i takie poczucie mam, tak? Może być też tak, że w tą środę chodzi bardziej o temat zdrowia, że tutaj coś, ktoś podupadł na zdrowiu i po prostu nie podźwignął tego, bo jeszcze za wcześnie, więc może być tak, że dopiero w piątek tutaj jest odzyskanie tych sił, wszystko jedno jakich i odzyskanie tej kontroli, ale to już jest pokazane pozytywnie. Teraz jeśli chodzi o weekend, mam pokazaną kobietę um, taką bardzo analityczną, um, która jakby logicznie zawsze podchodzi do tematów. Mamy Królową Mieczy, więc ona tutaj jakby sugeruje, że w weekend mogą być jakieś ważne decyzje do podjęcia lub e, podjęcie do jakiejś sytuacji, tak, podejście do jakiejś sytuacji z umiejętnością na, takiego analitycznego myślenia, więc tutaj jakaś analiza jest, rozsądek, bardzo taki um, przestrzeganie czegoś, jakichś zasad i no jakiś plan tu mi się pokazuje, ale mamy kobietę i mężczyznę, więc tutaj są jakby dwie osoby, które będą o tym dyskutować, które będą podejmowały jakieś działanie, ale też mamy właśnie Króla Buław i on też się tutaj pokazuje w waszej tej energii właśnie ktoś, kto um, też wprowadza do tego wszystkiego dużo spokoju, więc mamy na weekend pokazaną energię um, decyzji, ale też jakiegoś, e, jakiejś aktywności, która mówi o tym, że, um, że trzeba znaleźć jakoś naj, najlepsze wyjście. Nie wiem do jakiej sytuacji, czy to też ma e, powiązanie z tą pracą, czy tutaj ktoś będzie po prostu to analizował, co się wydarzyło tutaj w tym tygodniu i, i podejmował jakieś decyzje, co tutaj dalej z tym zrobić, czy wchodzi w ogóle o za, zupełnie jakieś inne sprawy, to już wy będziecie sami wiedzieli.
Um, co tutaj tym jest. W każdym razie dodatkowa karta, słuchajcie, na te wasze karty do pracy mamy rycerza mieczy, więc tutaj jemu komuś bardzo zależy i jeśli nie uda się wejść drzwiami, to on zawsze tym oknem jeszcze tam spróbuje, no, się upomnieć o coś i, i to mu się uda. To jest ktoś, kto ma konkretną strategię i powinien właśnie tej strategii się trzymać, ewentualnie ją zmienić po to, żeby jednak uzyskać to, nad czym tej osobie bardzo zależy, więc jest ta energia, ale tu jest dużo impulsywności, dużo takiej energii, determinacji, być może ambicji, ale, ale też takiej niecierpliwości, więc tutaj zwracajcie uwagę na te wasze emocje, które mogą temu towarzyszyć i nie zawsze one są najlepsze. Teraz dla panów to, co mi się pokazuje. Wiecie co, wy macie tak. Znowu nam się król buław pokazał, więc tak jak powiedziałam, tutaj jest wasza dominująca energia w tym tygodniu. No i słusznie, tak, bo to dla was jest przesłanie, ale macie królową kielichów, czyli tu jest ktoś zakochany, ktoś, kto jest no, w jakimś połączeniu z wami, mówi o pięknej miłości, pasji do tego, takiej stabilności. Bardzo ładna tu się mi energia partnerstwa pokazuje, ale z jakiegoś powodu macie albo u, ktoś ukrywa uczucia, bo mamy siódemkę mieczy, więc albo ktoś chce coś ukryć, albo tu są jakieś zazdrości, albo jakieś zdrady mi się pokazują, więc zwróćcie uwagę na to, o co tu chodzi, bo, bo to jest po prostu dla was przekaz. Kobieta, mężczyzna i jakiś temat, który albo ktoś się chce z czegoś wycofać, bo zauważy, że to nie jest to, czego ja chcę, albo tu właśnie ktoś się zaangażował jeszcze w coś dodatkowo i teraz zrobi wszystko, żeby z tego wyjść, tak żeby nie wpłynęło to na tą relację, żeby tutaj tego nie kontynuować, ale zwracajcie uwagę na fałszywe osoby i um, coś, co kto, ktoś by mógł robić po cichu, ale no chyba bardziej mi tutaj pasuje do tych kart to, że ktoś coś ukrywa uczuciami. Um. Teraz u pań to, co się pokazuje, znowu mega energia, mamy dwa kielichy, mamy asa buław, więc tutaj jest i miłość, i romans, i a, pasja, i takie, wiecie, odczuwanie wzajemne, że to jest właśnie to. I mamy to koło fortuny, więc tutaj to koło fortuny Wam się powtórzyło, więc może być tak, że tu Was będzie, moje drogie panie, to dotyczyło, a co się zadzieje w ten, w ten dzień. A coś nieprzewidzianego, ale tutaj akurat w tym waszej, w tej waszej energii tutaj nie mieszamy to z tym, co tutaj powiedziałam, bo tu jest dla Was dodatkowa informacja, to to koło fortuny Wam będzie sprzyjać. Tutaj macie z przeznaczenia kogoś, osobę, z którą stworzycie piękny związek. To jest no, ktoś, kto musiałby stanąć na Waszej drodze wcześniej czy później. Nawet jak byście były wcześniej w jakichś innych relacjach, to to nie ma znaczenia, bo tu się ktoś przy, mm, pokazuje, kto no jest w waszej energii kimś bardzo, na kogo zawsze czekałyście, więc no bardzo, bardzo piękna jest ta energia, niesamowicie. Koło fortuny mówi o czymś, o jakimś wielkim szczęściu, które jest na waszej drodze, więc albo to już dostaniecie, no bo to jest tygodniowe, więc nie wiem, albo tu już się to zaczęło, jakby ten proces zaczął się dziać, przynajmniej dla tych osób, które są singielkami, no to mamy tutaj miłość niesamowitą, nie, fajną macie tę energię. No dobrze, teraz jeszcze po karcie, no tak, tu jest zakochanie jeszcze w tej karcie i tak jakby dodatkowa do panów i do pań tutaj miłość jest, ale też jakieś pogubienie z jakąś, z jakąś sytuacją. Może być na takim, że jakby nie spodziewałby się ktoś, kiedy trafi go, powiedzmy, ta strzała miłości, tak? No dobrze, co nam się tutaj pokaże jeszcze dla Was na ten tydzień, jeśli chodzi o dodatkową, dodatkową informację z kart Kipera dla relacji. Macie jakieś urzędowe sprawy albo macie znaleźć jakiś kompromis, rozwiązanie do jakiejś sprawy, który Wam się uda, więc tutaj bym patrzyła pod kątem tego weekendu chyba, co nam się tam wydarzyło i trzeba jakby dojść do jakiegoś porozumienia, naprawiania, znaleźć jakieś rozwiązanie, dobrą decyzję. Tutaj w tej pracy też by się Wam to tak pokazywało, że może tutaj przez jakieś umowy, jakieś zasady, utrzymanie jakiejś, wiecie, prawdy, oparcie na prawdzie będzie bardzo ważne, lub możecie, ma, możecie mieć jakąś osobę, która um, jest jakby zaangażowana w to, co się dzieje, czy wydarzy w Waszym życiu i będzie cały czas bezstronnym kimś, kto potrafi jakby znaleźć najlepsze wyjście z tej sytuacji. No ale te urzędy mi się tutaj, budynek, urząd mi się pokazuje, więc, więc to może też być ważne. No i dla singli, single. Zrób w kierunku drugiej osoby jakiś gest, ok? Dlatego, że tutaj jest jakaś wspaniała przyjaźń, wspaniała miłość, która jest warta um, wykonania jakiegoś gestu po to, żeby, żeby tutaj zwrócić na siebie uwagę, żeby rozpocząć to tak jakby podjąć, podjąć działanie, podjąć jakiś coś, co wpłynie na rozwój tej relacji, ok? Żeby dać o sobie znać, żeby tutaj e, zwrócić na siebie uwagę, ale nie tylko tak e, bez słów, tylko żeby właśnie tutaj coś zrobić w tym kierunku, e, bo to jest tego warte. Tu jest jakaś wspaniała miłość, która jest warta każdej, każdego e, gestu, który wykonacie i poprowadzi do tego, żeby, e, żeby to połączyć e, i zrealizować. Znaki zodiaku, jakie Wam się pokazały. Mówiłam o strzelcu, mówiłam o, o lwie nie mówiłam. Pokazał Wam się lew i to tak bardzo intensywnie. Strzelec, no to w Waszych kartach bardzo, no to może być druga osoba spod tego znaku, ale też może być to Wasza jak najbardziej energia dominująca. I wodnik Wam się też pokazał, więc to w, to w pracy, lew i, i wodnik w pracy, więc może tutaj to będzie jeszcze dodatkową podpowiedzią. Życzę Wam wszystkiego dobrego, ściskam, pozdrawiam, do usłyszenia.